Cześć, z tej strony Joanna i zapraszam Was do Wampirzego Akademika. Tego dnia obrońca światła, wielki piękny anioł, wylądował na dachu jednego z budynków w mieście mroku. Jego uwagę przyciągnęły dwa ruszające się punkty pełne nienawiści. Były to dwie wampirzyce, walczące ze sobą zaciekle o władzę lub sprawiedliwość. Po jednej stronie Anastazja, po drugiej Emilia, nauczycielka wampirzego akademika. Anioł czekał na rozwój wydarzeń. Anastazja odniosła sukces. Okazało się jednak, że nie tylko anioł obserwował tą niesamowitą walkę pomiędzy wampirzycami. Mroczna postać chciała zawładnąć duszą Anastazji. Nadszedł moment, kiedy Anastazja musiała wybrać pomiędzy światłem a mrokiem. Czuła, że jest zrodzona z mroku, że kiedyś tą ścieżką właśnie podążyła jej matka. Musiała wybrać. Teraz. Ciemność była jej niesamowicie bliska. Nie chciała jednak, aby ta ciemność ją pochłonęła i wybrała światło anioła. Chciała przerwać panowanie tych mrocznych czasów. Radość anioła nie miała sobie równych. Wtem anioł otoczył się dziwnym światłem i sprawił, że Anastazja poczuła w sobie dziwną, nieznajomą moc, olbrzymią moc. Nie mógł zwrócić jej człowieczeństwa, więc sprawił, aby stała się wielką mistrzynią.
Tonkupu mafloy zerzayab yabchuru. Bakinja maflu Is pas abanafu.
Cześć, z tej strony Joanna i witam Was bardzo, bardzo serdecznie wraz z Anastazją w Wampirzym Akademiku, moi drodzy. Tak, nastał w końcu ten odcinek. Anastazja wita Was pięknym swoim śpiewem i troszeczkę się zaczyna nam palić w słońcu, bo nastała już godzina siódma rano, moi drodzy. Także na chwilę sobie spauzujemy. Może Anastazja tylko jakąś...
Yafika.
O, teraz minę zrobiła jakąś ładniejszą. Yy, pierwsze moje pytanie do Was. Co myślicie o wyglądzie Anastazji? Dużo się zadziało. Przed chwilką widzieliście wszystko, co się wydarzyło z aniołem na dachu yy, oraz z tą yy, okropną, mroczną postacią i z Emilią. Natomiast jeśli chodzi o Emilię, to Emilia nie umarła. Yy, no jej się tak łatwo nie da pokonać. Ona jest też wampirem, jak wiecie. Yy, tym bardziej, że jest mistrzynią, no więc tak łatwo jej się nie da pokonać. I ona tutaj została zamknięta w wampirzym akademiku żeńskim, tak. Możecie sobie zobaczyć. Niestety te ozdoby nam się dodały same, ale to nic. Myślę, że to nam nie będzie jakoś specjalnie przeszkadzało. Yy, ważne jest to, co będzie się tutaj dzisiaj działo, a będzie w tym odcinku naprawdę dużo, dlatego że jest to już ostatni odcinek Wampirzego Akademika, także będziemy się żegnać z Anastazją i z innymi wampirami. No i kochani moi drodzy, yy, cieszcie się ostatnimi chwilami z Anastazją, a my teraz przechodzimy do dalszej części, która na was czeka. Dobra, słuchajcie. Sytuacja wygląda tak, że dziewczyny siedzą tutaj przy stole, będzie jakaś konwersacja większa. Anastazja już do nich dołącza, żeby nam się nie paliła, a one mają na chwilkę wyłączoną wolną wolę, zaraz ją włączę, ale na moment pokażę wam, gdzie jest uwięziona Emilia. Zobaczcie sobie to. Ta, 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 tam. Emilio, jesteś uwięziona tutaj, gdzie więziłaś inne młode, złapane wampiry. W sumie ludzi przemienionych dopiero co w wampiry. Anastazja też była tu uwięziona. To możecie sobie przypomnieć w pierwszym odcinku, a teraz mamy, uuu, chyba osiemnasty, tak? Więc moja droga Emilio, na razie masz y, no, piękny uśmiech na twarzy, tak? Przypomnijmy sobie, jak ty wyglądasz. Piękny uśmiech na twarzy, piękna wampirzyca, no ale zamknięta, nie ma prawa wyjścia. Jedyne, co tutaj posiada, to jest ubikacja, kran tutaj jest mm, z wodą, tak nie bardzo go widać, ale czekajcie, może na tabie, o, widzicie? Jest tutaj w ścianie taki kran z wodą, żeby mogła się czasem umyć. Ma tutaj też siedzonko do medytacji, żeby mogła całą dalszą swoją wieczność rozmyślać nad swoim życiem, nad tym, co zrobiła. Ma też stołeczek, jakby jej się znudziło, oraz ma dostęp tylko i wyłącznie do pożywienia poprzez owoce plazmowe, które musi sobie sama nawet zasiać. Także Emilio, musimy cię tutaj zmusić, żebyś sobie to zasiała, ponieważ nie będziesz miała jedzenia, jeśli sobie tego nie zasiejesz. Także Emilia będzie się żywiła od dzisiaj tylko już owocami plazmowymi. No zobaczymy, jak ci w ogóle to pójdzie. Łe, ale dlaczego nie możemy zasiać? Chwila, chwila. Ach, więcej miejsca. Dobrze, nie ma problemu. Dobrze, zaraz to zrobimy. Momencik. Okej, mamy już, zobaczcie, trochę więcej miejsca zajęło, ale ja jakoś nie pamiętałam o tym, że wyrasta z tego takie wielkie drzewo. Och, Emilia, zobaczcie sobie ten widok. Emilia siejąca drzewko, znaczy nasionko na razie. No ale dlaczego nie możesz, skoro... Hmm. No przecież ma tutaj dużo miejsca, no o co w tym chodzi, powiedzcie mi. Ja chcę, żeby ona tu zasiała, to koniecznie. Dobra, na razie się tym nie przejmujmy, najwyżej później się jeszcze tym zajmiemy. Na razie się tym nie martwmy, po prostu Anastazja będzie dostarczać Emilii albo któraś inna z dziewczyn owoce plazmowe, także na razie Emilia ma dwa, bo my mamy też ogródek, w którym rosną te owoce, także na razie się tym nie przejmujmy. No chciałam, żeby miała swoje drzewko, no ale niestety no, no nie ma takiej możliwości, jak widać. Także no Emilia jest zamknięta, już nikogo nie skrzywdzi. Emilia, jak wiecie, zdradziła e, swoje podopieczne e, poprzez to, że no, namówiła jednego z panów z wampirzego akademika męskiego, żeby e, zdradził miejsce pobytu ukrywania się dziewczyn i zamiast na siebie ściągnąć wiedźmy, to ściągnęła tutaj.
Uh-huh. Yibs.
I jak widzicie, jest ich mniej, no nie ma z nami już dwóch dziewczyn, dwóch wampirzyc.
Ah. Uh-huh. Oh, Illinois.
Niestety w tej wojnie y, musiały odejść.
<laughs>
Y, także dwóch chłopaków z wampirzego akademika obok też nie ma, też niestety nie udało się przetrwać, bronili. No jednego z nich Anastazja własnoręcznie po prostu <laughs> zabiła za zdradę, bo się zorientowała i wiedziała już, że tylko on mógł być tak, y, wiecie, jakiś taki, nie wiem, przechytrzył wszystko i no Anastazja po prostu to zauważyła, że tylko on byłby w stanie zrobić coś tak okrutnego. Yy, potrzeba pożywienia. Ach, bo tak, bardzo ważna sprawa jest taka, że Anastazja poprzez to, co się stało na dachu, jak wiecie, anioł jej dał po prostu ogromną wampirzą moc, żeby mogła dalej działać, ale w takiej dobrej wierze, wiecie, nie w takiej złej. Ona nie będzie wampirzycą taką, jak była Emilia. Ona będzie taką właśnie wampirzycą działającą raczej na korzyść wampirów. Nie będzie chciała ich, nie wiem, znowu tworzyć jakiejś armii i wykorzystywać nie wiadomo do czego. To zupełnie nie w jej stylu. Możecie sobie ostatni raz jeszcze zobaczyć dziewczynę tutaj. No i właśnie dlatego y, pokażę wam, Anastazja ma No tak, ma bardzo złą reputację. No wiadomo, no bo ona jakby gdzieś tam nie skupiała się na tym. Gdzie są punkty mocy? Tak, Anastazja jest już wielką mistrzynią, bo podarowała jej ten prezent ta kobieta anioł, która wybrała Anast- Anastazję jako kogoś, kto ma... Kto ma... A dlaczego tego nie mamy? Kto ma spełniać się jako wampir, ale w tej dobrej, że tak powiem, w dobrą stronę. No niestety nie mogła zwrócić Anastazji człowieczeństwa, ale dała jej chociaż moc, żeby mogła walczyć właśnie z tymi wampirami bardziej okrutnymi. I słuchajcie, ja tu wybrałam sporo rzeczy, ale one poznikały. Na przykład to miałyśmy wybrane. Wpływ na emocje. I nie mam pojęcia, dlaczego to znika. Czy to jest jakiś błąd znowu a, po tej aktualizacji? No przecież ja to kliknęłam na pewno. Więc nie wiem, o co chodzi. I tutaj musieliśmy też kliknąć i mieliśmy dobrane cienka skóra. Dobra, nieważne. No, no trudno. No to na razie mamy, jak widać, to, co mamy. Także najwyżej może jeszcze jakieś punkty zdobędziemy i sobie coś jeszcze dokupimy. Anastazja jest głodna. Ty masz jakieś jedzenie? Nie, masz tylko ten owoc. Dobra, no to słuchajcie, Anastazja będzie starała się jednak no nie żywić na tych ludziach. Czy my mamy w lodówce jeszcze jakąś krew? Mamy. No i super. Więc Anastazja sobie teraz y, chlapnie trochę krwi. Proszę cię, wypij. Teraz pragnienie będzie miała częściej, no ale to nic. Jakoś sobie z tym poradzimy. Moi drodzy, jesteście na pewno bardzo ciekawi. A propos... O Boże, Kaja, dlaczego ty nie masz fryzury?
Aha.
Nie, nie, teraz Kaja, niestety nie spotykamy się z tobą. No, Kaja została u siebie w domu wśród swoich wiedźm, a Anastazja wróciła tutaj właśnie, żeby dokończyć to, co zaczęła z Emilią. Także Emilię mamy z głowy, na pewno gdzieś tam jeszcze Anastazja dorwie pozostałych członków tej elity wampirzej, ale na razie jesteście na pewno ciekawi, co się wydarzyło z pewnym rudzielcem, który trafił do tego miasta.
Aha.
Jak widzieliście, yy, znalazł się tutaj i odnalazł Anastazję. Także z rudzielcem zaraz zobaczycie, się, zobaczycie, co się wydarzy, bo historia z nim jest naprawdę też bardzo, bardzo ciekawa. Zerknijmy sobie jeszcze, jak wygląda Anastazja w kasie, bo wam nie pokazałam po przemianie w wielkomistrzyni. Także, moi drodzy, kolor oczu wielkiej mistrzyni zmieniał się albo na czarny, albo na biały. Także Anastazja ma takie piękne białe oczy. Teraz widzicie ją w ogóle w postaci ludzkiej. Ma płaszczyk, bo u nich jest zima i dostała nowy tatuaż jako przejście do kolejnej grupy, symbol. Takie nutki tutaj ma, widzicie?
Troszeczkę widać. Ja, nutki są wybrane dlatego, że Anastazja, jak wiecie, bardzo lubi śpiewać, jest piosenkarką i to jest taki jej symbol.
Hmm.
Tutaj jest w stroju mm, takiej sukni, którą też miała na dachu, z tego co pamiętam, tylko ma dorzuconą koronkę.
Huh.
I tak właśnie wygląda ten jej tatuaż. Anastazja wygląda z bliska, tak, wszystkie tatuaże, y, wszystko ma to, co miała oprócz właśnie tego jednego. I kolejny strój codzienny. Proszę, ten po prostu dla mnie to jest yy, przełom. Anastazja w takim wydaniu jest po prostu przepiękna i wygląda typowo wampirzo i myślę, że yy, jest taka, wiecie, tutaj yy, taka wampirza, ale taka mroczna wampirzyca. Także to jest jej postać właśnie ludzka. Tutaj mamy y, oficjalny strój, też ma inną fryzurę, ale też oczywiście czarne włosy, krótka grzywka, to cały czas ten styl się utrzymuje. Tu mamy sportowo, tu mamy jeden do spania, ten na pewno już widzieliście. Tu mamy drugi, jak już przyjdą cieplejsze dni. Tu mamy imprezowy, który widzieliście i tutaj jest drugi jeszcze imprezowy, także wygląda mega po prostu cudownie.
Mm-hmm.
Aha, i w tej postaci ludzkiej ma też zachowane te jasne oczy, takie wampirze, ponieważ jest już wielkomistrzynią i, że tak powiem, nic ją nie obchodzi i w tej ludzkiej postaci po prostu te oczy ma też pokazane.
Ooh.
Tutaj mamy na gorąco, na czarno i na czerwono jeszcze drugi taki. I na zimę typowo ma taki bardzo ciepły, no ale to wiadomo, jest tylko typowo tak, wiecie, pod ludzi, nie? Żeby widzieli, że ona zimą, bo zimą by nie mogła chodzić w takiej kiecce, bo by wszyscy na nią dziwnie patrzyli. No i tu mamy naszą już wampirzą postać, także sobie możecie zobaczyć. Tak wygląda z bliska jej wampirza postać, jest przepiękna, włosy ma cudowne i ma takie trochę jak Emilia w tej postaci wampirzej.
Ooh.
Zaraz wam pokażę, przypomnę, jak wyglądała chyba, tak mi się wydaje. Emilia, ty miałaś wampirze... Nie, czekaj, a czemu nie masz takich włosów? A nie, to ty miałaś... Ty miałaś czarne? Może ty miałaś czarne? Ej, nie pamiętam już. Wydawało mi się, że Emilia miała dwukolorowe, no ale... Uuu, widzieliście kiedyś w ogóle ten strój Emilii? Możecie sobie zobaczyć, jak ona wygląda jako wampirzyca w tych strojach, ale wampirzych.
Hmm.
Tu chyba, no, tu raczej nie ma strojów dobranych. To na to nie patrzmy, bo ja o tym zupełnie zapomniałam. Nieważne. Ważne, że mamy, mamy ciebie, Anastazja. No i tak, to jest ta sukienka, którą widzieliście. Tutaj jest jej strój zimowy, wampirzy, tak? I tutaj mamy jeszcze ten trzeci strój, też y, wampirzą sukienkę przepiękną. Y, tu chyba, Anastazja, nie wiem, czy ja ci to wybierałam.
Nie wiem. Słuchajcie, nie pamiętam. Ja w ogóle nie wiem, czy ja jej te stroje dobierałam. Chyba się skupiłam na tej ludzkiej postaci tylko. No, to sobie szybko przeklikamy. A, to pamiętam, to wybierałam na pewno. Ym, tu mamy strój czerwony. To jej też wybierałam. Aha, i to też. No to spoko. No w każdym razie najważniejsza jest dla nas właśnie ta postać tutaj, ta pierwsza w stroju codziennym. Myślę, że wygląda przepięknie i jest wampirzycą godną tej wielkiej mistrzyni zawładnięcia światem wampirów w jakiś taki bardziej pozytywny chyba sposób niż zrobiła to Emilia, jak wiecie. A teraz przenosimy się do naszego pięknego, cudownego rudzielca. Tak, tak.
Smurgies.
Jak widzicie, Anastazja i nasz rudzielec dopiero zaczynają się poznawać na nowo.
Quink, Kuzip, Levar. Oh, Naba.
Arladayo Shuli.
On jej opowiedział y, całą historię, którą y, pamiętał, y, związaną z nimi, z ich y, przeżyciami, z miłością i tak dalej.
Bidaruja Tapa Vaccine. Pepsi Swibik Gizbabushi. Bima.
Anastazja go nie pamięta, także wszystko, dosłownie wszystkie relacje,
Garza. Wis, Dengoba, Trip, ah,
Ah.
uczucia, emocje, to wszystko musi się odbudować.
Tonga Choosing.
Oni teraz rozmawiają i myślę, że powinniśmy dać im chwilę, żeby oni się na nowo poznali, żeby Anastazja sobie wszystko przypomniała, bo to była naprawdę ogromna, taka cudowna, niesamowita miłość.
Wapatub.
Jeśli pamiętacie, to naprawdę to były piękne, piękne chwile, także myślę, że powinniśmy im dać teraz troszeczkę czasu, żeby Anastazja sobie po prostu go przypomniała i na nowo się w nim zakochała.
Uchibishi. Muskichkoki. Inosabatne. Namboadri. Aquinoyo. Aragaba.
Co wy na to? <laughs> Ja jestem jak najbardziej za.
Akbawa, Skiba Gosh. Waboose.
Moi drodzy, jesteśmy świadkami tego, co miało już nadejść pewnie. Spodziewaliśmy się tego wszyscy.
Biba Quex.
Jesteśmy na ślubie Anastazji i Oliwiera, moi drodzy. Tak, to się dzieje naprawdę.
Oh.
Oni biorą ślub, są w przepięknym miejscu.
Samso. Zabado.
Spójrzcie sobie sami.
Leva Voom.
I teraz następuje to, co ma się zadziać. Jestem mega, mega,
Nayaflu.
Oh.
mega szczęśliwa, że im się udało, że Anastazja przypomniała sobie, kim Oliver jest i, i co razem
Topano.
Yadabel Duki.
przeszli. Myślę, że oboje na to zasługują.
Mompiati.
W końcu Oli też, pamiętacie, miał wiele przygód w
Bursh.
Eb.
swoim życiu, musiał przechodzić jakieś dziwne zadania, aż w końcu znalazł swój skarb.
Shusha. Koya Slum. Maline Regine.
Zdecydowanie jest nim Anastazja.
Pinu. Hmm?
O, cudownie. Gratulujemy wam, kochani.
Oh. Oh, yeah.
Pięknie, po prostu pięknie.
Ooh.
Oh, Zargala.
O, no pięknie. Jesteśmy już po ślubie, nadal w Wampirzym Akademiku
Oh.
Uh-huh.
Żeńskim, ponieważ młodzi jeszcze nie postanowili, co dalej.
Sibuna Torbal Farbe.
Uh, Flizza.
Ale moi drodzy, jest dla was
Tarsheen.
Abu Sharb.
niespodzianka.
Ah, Sana Diola?
Anastazja troszeczkę się
Um, Kalimpa.
Oh, Shubirao.
bardziej zaokrągliła. Może jeszcze tego super nie widać, bo to dopiero początek ciąży, ale coś widać.
Sawada Nuloy. Hapim Rapani Varuda. Shippy Zerf.
Także, moi drodzy, Anastazja i Oliver myślę, że są szczęśliwi.
Ravobi Hapyam Hebony. Aliform Frida. Muji Pichi. Ah.
Są po prostu totalnie zakochani, jak widać. U, Anastazja, szalejesz. Anastazja szaleje jeszcze na koniec odcinka. Także, moi drodzy, a ja chciałam, poczekaj, no, Anastazja, ty jesteś nie swoja, widzę. Chodź tu, Oli. Chodź tu, Oli, jeszcze na chwilę. Weź pogładź po policzku tą swoją żonę. Pochwal jej wygląd. Oni jeszcze nie mają takiego super tego paska przyjaźni, bardziej ten romantyczny, dlatego że oni, no wiecie, no to był spontan. O, Anastazja sobie przypomniała o, o tym, co się wydarzyło w ich życiu i postanowili od razu wziąć ślub, nie czekać na nic. Oni po prostu nie chcą już się rozstawać.
Shuna Buni.
Także jak widzicie, oni ciągle mają tutaj e, nastrójnik o
Ooh, Siwa.
Vadish.
zaręczynach, o młodej parze, o tym, że wspaniałe wieści, że będzie tatą.
Watanabe Scansis. Domi Bayen.
Także mega myślę, że to wszystko się skończyło naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
Zopi. Vabo. At sick of flesh. Smurgs.
Yy, o, wyznaj nieprzemijającą miłość.
Shumba Smurgs Unga.
Także tak jak wam mówiłam, ten pasek przyjaźni dopiero u nich rośnie,
Schwabi. Kenny Fazir.
Obte.
dlatego że oni się muszą na nowo poznać, moi drodzy, tak.
Dempsey Sar. Oh, Rinka.
Także kochani, dziękuję wam za oglądanie całej serii.
Yorid Jassipa Paniru.
Jestem wam bardzo wdzięczna yy, za to, że ze mną byliście.
Kinniku Swarspa Rinka.
Wiem, że wielu z was już nie ogląda yy, Wampirzego Akademika, dlatego ak- Wampirzy Akademik się już w tej chwili kończy.
Chilibar Kitsune. Shalizam Flint.
A co wy robicie? Pogłębiaj wiedzę. Nie, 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 stójcie. Dobra, niech oni zejdą na dół. Wa- Wampirzy Akademik nam już się, moi drodzy, zakończył tak naprawdę. O, myślę, że sobie tak możemy zakończyć taką, o, w miarę ładną miną Anastazji. No, powiedzmy. Także Anastazja się z wami żegna, moi drodzy. Ja się z wami żegnam i strasznie, strasznie wam dziękuję jeszcze raz za to, że byliście ze mną przez tyle odcinków, bo to już jest chyba osiemnaście odcinków. Także, moi drodzy, skończyło się, ale mam taką jedną dla was propozycję. W związku z tym, że Anastazja jest w ciąży, no i urodzi nam się albo mały wampirek, albo mały człowieczek, jeszcze tego nie wiemy, to ym, jak myślicie, chcielibyście Tak sobie właśnie pomyślałam, czy może byśmy zrobili jakąś inną serię z dzieckiem Anastazji i Oliego. Jak myślicie? Niekoniecznie już związaną jakąś tam z wampirami, tylko może z czymś zupełnie innym. Jak nam by się urodził człowiek, to może by pojechał gdzieś, nie wiem, na wyspy, czy no nie wiem, cokolwiek, stałby się syreną, albo no nie wiem, jest masa możliwości do wykorzystania. Także dajcie mi koniecznie znać, czy zamiast Wampirzego Akademika chcecie jakby zupełnie, zupełnie nową serię, y, którą kiedyś bym tam rozpoczęła, czy po prostu jakby kontynuujemy ich potomkiem i zobaczymy, jakie będzie miał historię i przeżycia ich potomek, a gdzieś tam do Anastazji i Oliego będziemy tylko wpadać w odwiedziny z tym dzieciaczkiem i sprawdzać, co słychać u rodziców. W każdym razie dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę koniecznie, bo to już jest ostatni odcinek, także dajcie znać o sobie, że jesteście, dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobała cała seria. Jeśli jest jeszcze coś do wyjaśnienia, bo strasznie było tu nagmatwane tego wszystkiego, cała historia, rozwój tego wszystkiego, wiecie, jak to wszystko szło. Także jeśli jeszcze coś Wam wydaje Wam się niejasne, chcielibyście, żebym coś wyjaśniła, no to oczywiście też napiszcie to w komentarzu, a ja na pewno odpiszę. Także dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach już nie z Wampirzego Akademika, a jakichś innych. Buziaki, pa!